Z niezłomnym wójtem Zbigniewem Walczakiem podjęli bezprecedensową decyzję o jego budowie w sąsiedztwie trasy ekspresowej Via Carpatia imienia Lecha Kaczyńskiego, mającej połączyć południe z północą Europy. Nie można wyobrazić sobie lepszego happy endu. Takie usytuowanie pomnika powoduje nie tylko sprawny dojazd do niego odwiedzających, ale również dla tych, którzy decydują się tu zatrzymać, stanowi miejsce historycznej edukacji. Działka ma kształt zbliżony do trójkąta równobocznego, którego jeden z wierzchołków znajduje się na obrzeżach miejsca obsługi podróżnych Bukowa 2. W tym właśnie miejscu zaprojektowałem główną bramę wyjściową na teren memoriału, bo oprócz